Hej, hej, hej! Siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w... Czy naciśniesz ten przycisk? Właściwie ciężko to nazwać grą, ponieważ jest to strona z adresem podanym na ekranie, e, która polega na tym, że wybieramy pomiędzy opcją A bądź B. Opcja A to nie przyciśnięcie guziku, która sprawia, że się nic nie zmienia. Po prostu nic się nie zmienia, nic się nie dzieje. Opcja B to jest naciśnięcie guziku, która sprawia, że dzieją się te dwie rzeczy podane poniżej guzika. Pierwsza z tych rzeczy jest jak najbardziej pozytywna dla nas, ale w zamian musi się wydarzyć również negatywna rzecz. W tym filmiku zdecydujemy o tym, czy teoretycznie, gdybyśmy mieli na to wpływ, czy chcielibyśmy żyć w świecie, który by nastąpił po naciśnięciu guziku, a jeśli tak, to czemu? Seria ma pokazać różnorakie moje przemyślenia na temat różnorakich problemów. Eee, I myślę, że to jest fajna seria, wielu z was, wielu z was się podobało, podobały poprzednie odcinki, eee, z tej strony, jak i innej, nie pamiętam jak się nazywała, co byś wybrał, jakoś tak. Więc link do poprzednich odcinków macie w opisie, a my zaczynamy. Pierwsze pytanie, eee, znaczy pierwsza opcja. Czy naciśniesz przycisk? Hmm, co bym za to miał? Eee, mógłbym zostać e, światowym atletą, który by zdobywał e, wielokrotnie złoto e, na Igrzyskach Olimpijskich, ale w zamian musiałbym e, wziąć e, niewykrywalne narkotyki, dragi, w sensie sterydy, żeby to zdobyć. Znaczy ogólnie myślę, że nie, ale to nie dlatego, że mam jakiś problem z sterydami czy czymkolwiek. Zresztą nie, nie uważam to za pozytywną rzecz, broń Boże. Jestem przeciwny temu osobiście, ale ee, mnie nie jara tak za bardzo sport. Mam w dupie Igrzyska Olimpijskie i po prostu z, tylko z tego błahego powodu nie chcę. A pięćdziesiąt jeden procent ludzi by chciało. A, czy dylema była spoko? To czy chyba nie była zła. Kolejne. Mm, mógłbym stworzyć najwspanialszą grę wideo, jaką kiedykolwiek ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Ale to byłoby tylko wypuszczone dla GameCube'u? Co to jest GameCube? A, GameCube. To czy... To pytanie jest niesamowicie chujowe, ponieważ jest strasznie jednostronne. Eee, mogę zrobić najwspanialszą grę na świecie i byłoby wydane tylko na GameCube'ie. Okej, a jaki jest tego negatyw? To czy rozumiem, że nie, nie mogłoby być to wydane na żadne inne konsole czy peceta? Okej, ale wciąż. Lepiej, żeby była najwspanialsza gra na świecie, jakakolwiek istnieje, kiedykolwiek powstała na GameCube, niż gdyby jej w ogóle nie było. Oczywiście, że nacisnę guzik, nawet w, nie wiem, Nie, pytanie było niesamowicie chujowe, było strasznie jednostronne, a sześćdziesiąt dziewięć procent osób wraz ze mną kliknęło guzik. Nie ogarniam tego pytania, było bardzo słabo zrobione. Bad, nie podoba mi się, klikamy tutaj. No tyle. Eee, Okej. Kolejne pytanie. Co się stanie, jeżeli nacisnę guzik? Zostanę nieśmiertelny. Nie, immortal. Immortal to jest nieśmiertelny, tak. E, tak, immortal to nieśmiertelny. Byłem nieśmiertelny, potrafiłbym latać i miałbym nieskończoność hajsu. Ale każdego dnia bym musiał zjeść dziesięć tarantul. Albo, albo w zamian, albo ten, jedna z osób, które kocham, po prostu by umarła. Znaczy ogólnie nie patrząc na negatyw, dla mnie sam pozytyw e, byłby niesamowicie słaby. To znaczy nieskończoność pieniędzy byłaby zajebista. Możliwość latania byłaby zajebista. Ale nieśmiertelność? Mówiłem to wielokrotnie w poprzednich odcinkach, bo ten temat jest dość często poruszany, ale myślę, że nieśmiertelność na początku mogłaby być spoko, ale z czasem mogłaby się okazać przekleństwem. Dlatego, że człowiek bez celu właściwie nie ma szans, nie ma, ma przejebane. Człowiek bez celu ma przejebane. E, jeżeli byłbym nieśmiertelny, spełniłbym wszystkie swoje cele życiowe i właściwie myślę, że nie miałbym, no nie miałbym celów, gdybym wszystko spełnił. E, człowiek bez celu, no, no nie wiem, chyba by oszalał psychicznie, zanudziłby się na śmierć, tylko że tutaj byłby problem taki, e, że byłbym nieśmiertelny, więc zapewne chciałbym się w końcu zajebać, bo bym nie miał sensu w życiu, a nie miałbym jak. To by było niesamowite przekleństwo. Idę takim tokiem myślenia, dlatego nawet nie patrzę na to, nawet nie patrzę na to, co nie? I will not. I pięćdziesiąt trzy procent osób się ze mną zgadza. Okej. Opcja A. Nigdy nie umrę w walce. To jest, to jest dobre, ponieważ nigdy nie umrę w walce. Nie jestem nieśmiertelny. W sytuacji, gdybym do poprzedniego pytania, znaczy wyboru, jeżeli bym chciał się zabić na przykład, bo bym miał dość życia, bo bym się zanudził przez brak celów, to tutaj mogę. Okej, czytam dalej. Nigdy bym nie umarł w walce, ale rządowi ci, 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 rządowi ludzie by eksperymentowali na mnie, żeby tworzyć super soldierów. To znaczy, hmm, biorąc pod uwagę, jaki syf pewnie by stał się na świecie, znaczy, pachnie mi to strasznie Metal Gear Solidem, ale biorąc pod uwagę, że powiedzmy udałoby mi się stworzyć tych super soldierów, świat mógłby mieć nieźle przejebane, wiecie? Świat myślę, że mógłby mieć nieźle przejebane. Eee...
Yeah. Doszłoby do wielu wojen, myślę, i byłaby niezła kicha. Poza tym, aż strach pomyśleć, jakie to mogłyby być okropne eksperymenty w sumie. Jakie mogłyby być te okropne eksperymenty na mnie przeprowadzane, a nie planuję iść do wojska, nie planuję brać udziału w żadnej wojnie, więc jakoś niespecjalnie mi na tym zależy. Czy to fajna byłaby ochrona przed dresami, gdyby mnie napadli, ale tak poza tym, nie, dzięki. Nie skorzystam. I pięćdziesiąt siedem procent osób się ze mną zgadza. Może być. Opcja pierwsza. Mogę zabić kogokolwiek chcę. Zajebiste. Ale w zamian te osoby nawiedzałyby mnie przez resztę mojego życia, każe... Tak. Cały czas by mnie nawiedzały. Znaczy... <laughs> Jest to znowu jednostronne, ponieważ ja mogę zabić kogokolwiek chcę, ale nie muszę. Ja mogę mieć tą umiejętność, ale nie muszę jej wykorzystywać. A no nie wiem, jeżeli coś, to coś by mnie nawiedzało przez resztę mojego życia. Myślę, że mogłyby być sytuacje, w którym to by było i tak opłacalne. Kliknę, zdecydowanie kliknę. Wow! dwadzieścia pięć procent osób tylko kliku, kliknęło. Znaczy, widzę, że niewiele osób y, rozumie mój tak myślenia, w którym ja mogę użyć tej umiejętności, ale nie muszę. Wciąż, nawet gdybym, e, powiedzmy, musiał kiedyś użyć tej umiejętności, to wciąż myślę, że to by było opłacalne. Trudno, bo jakoś bym się pewnie musiał przyzwyczaić do tego nawiedzania, byłoby to pewnie przejebane. No ale nie wiem. Wyobraźcie sobie, że mógłbym tak zabić Hitlera, czy co, coś podobnego. Dobra rzecz. Nie wiem, osobiście uważam, że to było opłacalne. Yy. Znaczy, mógł, byłbym nieśmiertelny, jakiś tam i jakiś tam nawet nie patrzę dalej, już wiecie czemu nie kliknę. W zamian nie mógłbym wierzyć w żadnego Boga albo religię. Znaczy, to niewiele zmieni w moim życiu. Znaczy, nie jest, to nie jest tak, że jestem ateistą, jestem agnostykiem. W religię ogólnie nie za bardzo wierzę, bo wiem, że ludzie po prostu tym manipulują dla swoich korzyści. Jak to na przykład Kościół nam wielokrotnie udowodnił. Eee, a co do bogów, no to bogów jest wymyślonych w pizdu jeszcze więcej. Wie-, wierzcie. Skąd mam wiedzieć, że ten, którego nam przedstawiają, nie wiem, katolicy, jest tym prawdziwym, a nie ten jeden z pięćdziesięciu tysięcy milionów innych wymyślonych. Więc po prostu wziąłem postawę agnostyka i mam wyjebane i dowiem się po śmierci, albo się nie dowiem. Eee, ale i tak nie wezmę, bo nie chcę być nieśmiertelny. No i siedemdziesiąt sześć procent osób się ze mną zgadza. No w sumie to było bad, ale mi mniejsza. Eee, pozytyw. Wszy-, cały rak na tym świecie zostałby skasowany.
Ale w zamian pizza byłaby skasowana z tego świata. O mój Boże, nie, nie. O mój Boże. Nie, tylko nie pizza, ja uwielbiam pizzę. Ja pierdzielę, jak ja bym żył bez pizzy. O mój Boże. Nie wierzę. Nie, to jest okropne. Ten dylemat. Być wybawicielem tego świata, skasować wszystkie nieszczęścia w postaci raka, uratować tyle istnień, ale w zamian pizza! Nie! O mój Boże, to jest ciężki... <laughs> Nie no, nacisnę. Poświęcenie by poszło duże, ale... Ale nie pizza, to by mnie strasznie bolało, ale rozumiem, że to w imię większego dobra. Zostałby chociaż jeszcze kebab. <laughs> To było dobre pytanie. Mógłbym zdobyć jakikolwiek moc bym chciał, jakąkolwiek moc bym chciał, ale w zamian musiałbym, patrz, e, obejrzeć każdy epizod Jersey Shore pod rząd, żeby wpierw dostać tą moc. Ile to ma odcinków? Sprawdzę to. sześć sezonów i siedemdziesiąt jeden epizodów. Każdy trwa czterdzieści dwie minuty. Gdzie to jest kalkulator? czterdzieści dwie minuty razy siedemdziesiąt jeden e, odcinków to dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dwie minuty. Musiałem oglądać pod rząd. Rozumiem, żebym dostawał jedzenie i no mniejsza o to. I na czym polega ten serial? Jakiś reality show. Pewnie jakieś chujowe, domyślam się. Znaczy, naprawdę nie uważam, żeby to był jakiś szczególny problem. Obejrzeć, nawet nie wiem, nawet mógłbym oglądać przez siedemdziesiąt jeden odcinków, nie wiem, jakiegoś mega brutalnego pedalskiego porno, żeby dostać yy, moc jaką chcę. No sorry, ale oglądać jakikolwiek materiał, no naprawdę, to myślę, że to nie jest jakaś wysoka cena, yy, żeby dostać jakąkolwiek moc bym chciał. Tak serio, nieważne co by było w tej telewizji, nawet nie wiem, gdyby zabijali małe kotki, to jakoś bym to przeżył, serio. Nie wiem, głupie pytanie, myślę. No, osiemdziesiąt sześć procent ludzi się zgadza, myślę. Domyślam się, że te czternaście procent ludzi wie, co to jest za ten Jersey Shore, ale pomijam to. E, moje romantyczne związki <clears throat> nigdy by się nie zakończyły źle i żaden e, z moich partnerów by nie dawał, no nie wiem, żaden z moich partnerów, partnerek by się nie przejmował tym, że mam kilka związków. Fuck, nie kliknąłem. Chwila. Wybaczcie. <clears throat> Wybaczcie, ale coś kliknąłem, zjebałem. Czekajcie, mogę to cofnąć? O, dobra. Ehm, Okej, moje romant... No dobra, mój romantyczny związek nigdy by się nie skończył źle, nigdy nie miał problemu z tym, że zarywam do innych. I że ma ten. Yy, ale uprawianie seksu z tą samą osobą pięć razy zakończyłoby zawsze ten romantyczny związek.
I spotykałbym wszystkie swoje eksy e, przynajmniej raz w tygodniu. Znaczy, domyślam się, że to byłaby zajebista opcja. Domyślam się, żeby to była zajebista opcja, e, ale ona by się... Co się dzieje? Ale pa, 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 pa. Nadużywając tego, to by się tak skumulowało, że ilość ex-partnerów by po prostu była nie do zniesienia. Partnerek. I myślę, że po dłuższym czasie byłoby to super przejebane, więc bym nie nacisnął tego guziku. Tak myślę. No nacisnąłem niechcący, więc... Więc hurdur. Co się dzieje z, z tą nutą? Mam to w dupie. Dobra, zmieniamy. Eee, mógłbym dostać e, jakikolwiek, jakąkolwiek e, supermoc, jaką bym chciał. Ale byłbym tym złym. Eee, teraz zdefiniujmy złego, ponieważ... No i skonkretyzowali złego jako... Znaczy, mogę być złym, który chce podbić cały świat. Mogę być złym, który będzie mordować e, miliard małych kotków. A mogę być złym typu, nie wiem, jakby to porównać, Kirat z Death Note'a, czy Lelouch vi Britannia, jak to się nazywało, z Code Geassa, czy... Nie wiem, nie, przychodzi, nie przychodzą mi na myśl inne chińskie bajki, które by to dobrze odzwierciedlały. A ogólnie taki zły, który uważa... Który, nie wiem, robi złe rzeczy, żeby pomóc światu, coś takiego. Po części. Eee, nie przeszkadza mi to! Nacisnę guzik. I siedemdziesiąt sześć procent ludzi się ze mną zgadza. Eee, to cóż, nie przeszkadzałoby mi bycie złoczyńcą, myślę. Myślę, że nie przeszkadzałoby mi. Jeżeli miałbym mieć, jeżeli faktycznie Bóg istnieje i miałbym mieć moc jakąkolwiek bym chciał, to bym po prostu zdobył moc, która by nie pozwalała mi iść do piekła. Tak bym się wycwanił. Bardzo spoko. Eee, co dalej? Mm. Byłem najbardziej atrakcyjną, interesującą osobą na całym świecie, ale wszystko, co bym zjadł, by smakowało jak, nie wiem, gówno jakieś. Nie zależy mi, tak szczerze mi nie zależy. Szczerze, nie zależy mi, żeby być najbardziej atrakcyjną, interesującą osobą na świecie. Mogę być taki, jaki jestem, mi to nie przeszkadza w moim życie. Co to jest w ogóle ten Racings? Aż zobaczę. Rodzynki. Ble, rodzynki, ble! Nie chcę, żeby smakowało wszystko jak rodzynki. Wyobraźcie sobie, że przez całe życie jecie całkiem wszystko i to wszystko smakuje jak rodzynki. No ja bym do cholery jasnej nie chciał. Ja wolę być sobą. Ale jeżeli miałbym nie zjeść mięsa, bo by smakowało jak rodzynki... Nie. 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 Rodzynki, nie. Nie. Został, o, bym, zostałbym doktorem jakiejś nowej kompanii, co? I podróżowałbym pomiędzy czasem i przestrzenią. Ale bym umarł podczas przygody.
Doktor No Companion. He, czy chodzi o to ten... E, o ten film, gdzie był ten ps-, koleś, który wyglądał jak Einstein w sumie. E, podróżował z jakimś kolesiem samochodem, podróżował w czasie. Była nie, niedawno w ogóle impreza z okazji chyba dwudziestolecia, czy tam trzydziestolecia tego filmu. Dwudziestolecia. E, pa, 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 pa. Nie, myślę, że nie. Wolałbym nie umierać, tak szczerze. Wolałbym nie umierać. Myślę, że z tego co pamiętam z tego filmu, to by nie było aż tak opłacalne. Oczywiście fajne byłoby to przeżycie, ale umrzeć? Nie. pięćdziesiąt trzy procent osób się ze mną zgadzają. Mm. Mogłaby być to pierwsza y, przygoda, mogłem umrzeć na, na początku. Nie. Eee, J K Rowling wyszłaby z kolejną książką Harry'ego Pottera, ale by nie było żadnego filmu. Znaczy tak szczerze, nawet nie obejrzałem wszystkich filmów Harry'ego Pottera, przeczytałem wszystkie książki i nie chce mi się oglądać filmów i pewnie nie obejrzałbym filmu tak czy siak, tylko bym przeczytał książkę, więc jak najbardziej. Jestem zdecydowanie za książkami Harry'ego Pottera niż za filmami. No, słabe było pytanie, myślę. O! To jest fajne pytanie, już widzę. Eee, miałbym trylion dolarów, ale byłbym pedofilem. Pedofilia jest do piętnastego roku życia, co nie? Jeżeli byłbym pedofilem, który, nie wiem, porywa sześcioletnie dzieci, to by mi przeszkadzało. Ale nie skonkretyzowane. Jakbym, nie wiem, interesował się czy dziewczynami o wieku czternastu lat i miałbym trylion dolarów, czemu by nie? Halo, policja? <laughs> Jakoś by mi to nie przeszkadzało. <laughs> Tak szczerze. <laughs> Jakoś by mi to nie przeszkadzało. Ej, w starych czasach ee, czternastolatki robiące dzieci były jak najbardziej normalną rzeczą. W średniowieczach i wcześniej, co nie? To było jak najbardziej normalne. Teraz, nie wiem, nasza kultura tak wyewoluowała, że ten wiek, który jest dobry do rozmnażania, no dalej nie jest dobry psychicznie, no to zostało to zabronione. Ale z naturalnego punktu widzenia jest to jak najbardziej normalne. Eee, z dużej części też dlatego, że dużo osób nie dożywało starszego wieku w starszych czasach, no ale pomijam to. Eee, Okej, kolejne pytanie. Miałbym pięknego kota z zajebistą sierścią, ale pozwolił, yy, by się dotykać tylko moimi stopami, yy, tylko mógłbym go głaskać tylko stopami, a nigdy rękoma. Znaczy, to w dupie mam takiego kota, nie muszę mieć najpiękniejszego na świecie, ale nie mieć możliwości takiego pogłaskania kotka, o mój Boże, nie, nie, co to jest? Nie jest, nie mam jakiegoś parcia na mieć, na posiadanie rasowego, zajebistego kota, najzajebistszego na świecie. Ja mam, a właściwie miałem, bo teraz mieszkałem z mamą, kiedy ja nie mieszkam już z rodziną, z mamą.
E, miałem dwie, dwa koty, które nie były może najpiękniejsze na świecie, nie były też brzydkie, ale były i tak najlepsze na świecie, były lepsze od waszych kotów, więc e, mi to wystarczy do szczęścia, przynajmniej wystarczyło, jak mieszkałem. E, pytanie było chujowe. I pięćdziesiąt cztery procent osób nie nacisnęło tak jak ja. Mm. Pozwolę sobie to przetłumaczyć, bo nie do końca to rozumiem. Będę w stanie przetrwać atak e, bandyty, który mnie zaatakował, zasz-, e, postrzeliwując go, ale byłem przedstawiony jako e, rasistowski morderca do końca swojego życia. Znaczy, jeżeli miałbym zajebać jakiegoś, nie wiem, murzyna, Syryjczyka, czy wstaw tu kogokolwiek innego, e, jakiego, jakiegokolwiek, jakąkolwiek inną osobę spoza Polski, rasowo, whatever. E, jeżeli miałbym go zajebać, żeby on mnie nie zajebał, to nie mam z tym problemów. Znaczy, miałbym chujową, chujowo by mnie myśleli ludzie, ale bym żył, więc no nie wiem. Nie jestem rasistą, nie mam nic do ludzi o odmiennej rasie, ale dlaczego ja miałbym umierać, będąc zaatakowany przez bandytę? No nie wiem, nie miałbym... Nie, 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 nie. Wolałbym żyć i być przestrzegany tak, niż nigdy. Znaczy, niż po prostu umrzeć, no po prostu. Nie. Pytanie było dobre. trzydzieści cztery procent osób tylko nacisnęło guzik. <laughs> To gincie. Eee, nigdy by mi nie było zbyt gorąco bądź zbyt ciepło, ale nie mogłem pić i palić przez e, około trzydzieści lat. <coughs> Trochę smutne. No, trochę bez picia i bez palenia trochę byłoby smutno. Ale, ale czy to aż takie złe, jakby nie patrzeć? Nigdy nie miałem parcia na używki ani nic. A jeżeli ca-, przez całe życie miałbym idealną sytuację, no się pieprzą piosenki, miałbym idealną sytuację, w której nie byłoby mi za ciepło bądź za zimno, to byłoby zajebiście. No, byłoby strasznie zajebiście. Nie męczyłbym się w lato, nie męczyłbym się w zimę. Pytanie było strasznie jedno. No nie, było słabe. Osobiście uważam. Mm. O, mogłem zobaczyć, jak wyglądają niebiosa, patrzeć ni-, patrząc jakby przez magiczne okno, ale przez każdą sekundę p-, patrząc tam, e, by mi się zwiększała szansa na pójście do piekła. E, nie chcę, na pewno nie mam zamiaru ryzykować, e, pójściem do piekła. Nie muszę wiedzieć, jak niebo wygląda, jeżeli faktycznie by wtedy istniało, e, tam się do niego dostał i przez resztę swojego życia pozagrobowego bym tam spędził i by mi było dobrze. Nie mam parcia, żeby wiedzieć o tym. A, pa, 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 pa. A zwiększenie szansy na pójście do piekła to jest to kuźwa mać. To jest naprawdę mech. Nie, nie.
Cokolwiek bym chciał i co... Tak, cokolwiek bym chciał dostać i zdobyć, e, dostałbym za darmo przez resztę swojego życia. Ale musiałbym zostać hitmanem dla jakiegoś... Dla jakiejś sekretnej agencji. Tak? Znaczy... Agencji rządowej. W sumie spoko. Takie życie byłoby ciekawe. I miałbym wszystko, czego bym chciał. Pasuje mi to. Moje życie byłoby ciekawe. Być takim hitmanem. <clears throat> Ty, a to by było ciekawe życie. Nie dość, żebym miał wszystko, co bym chciał, to technicznie bym się zaczął nudzić swoim życiem, bym miał wszystko, co bym chciał mieć, co nie? A to dupa, bo byłem hitmanem, który jednak ma ciekawe życie, więc psz, żyć nie umierać? A, mogę zrobić pięć milionów dolarów, ale każde e, jedzenie, które bym zjadł, zawsze by smakowało jak e, ten, ten przepalone, to czy przygotowane. W sumie pięć milionów dolarów. Tak się teraz zastanawiam. Było podobne pytanie, ale z drugiej strony pieniądze są fajne. Mógłbym zdobyć dzięki nim i utworzyć dzięki nim naprawdę wiele rzeczy. Czy do końca życia bym chciał jeść chujowe żarcie w zamian za to? Szczerze? Szczerze nacisnę. pięć milionów dolarów? Myślę, że to jest coś zajebistego. I mógłbym przeżyć takie żarcie. No. Smakowałoby to chujowo, ale trudno. Najwyżej bym za pięć, wykorzystując trochę tego hajsu, bym się podczepił pod kroplówkę i bym nigdy nie miał problemu z jedzeniem. <laughs> Nie, myślę, że myślę, że byłoby warto. Biorąc pod uwagę wszystkie możliwości za te pieniądze, które mógłbym zdobyć. W tyle rzeczy mogłem zainwestować, tylu ludziom mógłbym pomóc, mógłbym sobie zrobić życie perfekcyjne. O mój Boże. Mogłem spróbować każdego jedzenia na tym świecie. Ale byłbym, jak się nazywa? Colorblind? Fuck, zapomniałem, jak to się nazywa. E, może mi przetłumaczy? Ślepy na kolory, no to dzięki. Ale nie pamiętam, jak się nazywało. No, nie, nie odróżniałbym kolorów. Miałbym chyba wszystko czarno-białe, albo po prostu nie widziałbym wszystkich kolorów. E, chcę widzieć wszystkie kolory, bardzo lubię widzieć wszystkie kolory, bardzo mi się podoba mój wzrok, który jest swoje, swojego w ogóle taka ciekawostka bardzo dobry. Pomimo tego, że siedzę bardzo, bardzo dużo i bardzo, bardzo często przy komputerze. Ja mnie zależy, żeby zjeść wszystkie jakiekolwiek jedzenie na świecie. Ja nie jestem jakimś wybitnym smakoszem, więc nie, moi drodzy, nie. E, I sześćdziesiąt procent osób nie nacisnęło. Myślę, że spoko. Mógłbym dostać tysiąc dolarów, ale ta strona nigdy więcej by nie istniała. <laughs> Nie będę tego nawet argumentować. Nawet nie będę tego argumentować. To jest po prostu zbyt proste. Eee, jeżeli naciśniesz ten guzik, dostaniesz milion dolarów. Oh yeah.
Ale musiałbym nadepnąć na klocek Lego raz dziennie do mojej śmierci. O mój Boże, ten przeszywający ból! Rozprzestrzeniający się, rozpływający się od mojej kostki, od mojej stopy, prosto po całym ciele. Nie! O! Tragedia. Ale z drugiej strony, myślę, że mógłbym cierpieć tak raz dziennie w niewyobrażalnych męczarniach, żeby mieć milion dolców. Ach, zbyt kuszące. siedemdziesiąt sześć procent osób się ze mną zgadza. Hmm. Wiecie co? Nie ogarniam tego. Nie ogarniam tego pytania, więc zignoruję. Eee. Okej. Mogę rozpocząć swoje życie z, od nowa e, w danym wieku, jakim chcę, ale nie mógłbym zostać już przy, przy, zostać przyjaciółmi, przyjacielem z tymi samymi ludźmi. To znaczy... E, nie rozumiem zbytnio pytania. Who... Dam to w Translate, może mi to trochę rozjaśni. Google Translate. Czyli ogólnie, chyba polega, z tego co rozkminiam, chyba polega to na tym, że mogę zacząć swoje życie od nowa, utrzymując swoją świadomość z tego, co przeżyłem wcześniej, no bo gdybym nie utrzymał świadomości, to by ten podpunkt raczej nie miał zbytniego sensu, co nie? E, utrzymując świadomość, zacząłbym swoje życie od nowa e, w każdym wieku. A, rozumiem. To chyba polega na tym, że mógłbym cofnąć swoje, się do swojego życia. Po... Inaczej. Już, już chyba ogarniam, już chyba ogarniam. Chodzi o to, że powiedzmy mam teraz dwadzieścia lat, co nie niedługo dwadzieścia jeden i mógłbym wrócić się do swojego życia, na przykład jak miałem pięć lat i zacząć wszystko od nowa, wiedząc, co by się wydarzyło e, i poprawiając swoje błędy, do których doszło. Ale nie mógłbym się zaprzyjaźnić znowu z ludźmi, których poznałem. Czyli mógłbym naprawić swoje wszystkie błędy, jakich dokonałem, ale już nigdy nie mógłbym się zaprzyjaźnić z ludźmi, których, których znam. Znaczy, to jest strasznie chujowe pytanie, znaczy dobre pytanie, bo bardzo cenię sobie ludzi, których znam, przyjaciół, znajomych i naprawdę nie chciałbym urywać z nimi kontaktu, bo bawię się z nimi świetnie i to by było chujowe. Ale z drugiej strony te wszystkie możliwości, które mamy przed sobą, kiedy możemy zacząć swoje życie od nowa, kiedy możemy wyeliminować wszystkich, wszystkie błędy, które, których dokonaliśmy. Gdzie wiemy na przykład, co zaprzepaściliśmy, żeby nasze życie było lepsze i możemy robić to. O mój Boże. I tutaj nachodzą pytanie, no bo nasze życie byłoby lepsze, mógłbym, na przykład mógłbym poznać innych ludzi i też się równie dobrze z nimi zaprzyjaźnić. Ale mając świadomość tego, jak moich obecnych znajomych... O mój Boże, nie jestem w stanie wybra- wybrać odpowiedzi, przynajmniej nie na, bez naprawdę dłuższej rozkminy. Na pewno nie w tym momencie. Myślę, że dobrym pomysłem będzie, żebyście to wy odpowiedzieli na to pytanie. Dajcie znać w komentarzu, co wy, wy byście wybrali i argumentujcie, powiedzcie czemu. Powiedzcie, czemu akurat ta opcja, a nie ta druga. Myślę, że to jest dobra opcja. Zobaczymy, co wy byście wybrali. Na ten moment dziękuję wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy nagram kolejny odcinek z tej serii. Jeżeli chcecie, dajcie znać w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę. Ostatnio zostawiliście ich bardzo dużo, było bardzo dużo wyświetleń. To mi tylko pokazuje, że wy definitywnie chcecie więcej materiałów z tego. Więc jeżeli dalej jesteście tym zainteresowani, dajcie łapkę w górę, trochę pożydzę sobie, ale czemu by nie. Na ten moment się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, może zobaczymy. Pa, pa! I dajcie znać w komentarzach, co wy, co wy byście wybrali. Trzymajcie się.